Społeczeństwo dopłaci do emerytur samozatrudnionych, którzy mogą stać się gwoździem do trumny dla ZUS. Co kryje tajny raport ZUS, który rząd ukrywał od ponad pół roku i jakie konsekwencje czekają system emerytalny w Polsce? Niemcy blokują rozwój portu w Świnoujściu, który staje się coraz poważniejszym konkurentem dla ich gospodarki morskiej, a temat 800+ dla Ukraińców powraca i wywołuje polityczną burzę.
Ale jeżeli nie pracują, to powinniśmy się wycofywać dla Ukraińców z 800+.
Jakie zmiany w dotychczasowych zasadach proponują poszczególne partie i jaki koszt dla budżetu stanowi socjal dla uchodźców? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień poszerzamy świadomość finansową. Stałych widzów proszę jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Niemcy bojkotują port w Świnoujściu. Dlaczego tak się dzieje? Świnoujście rozwija skrzydła w gospodarce morskiej. Port Szczecin-Świnoujście odnotował aż 23% wzrost zysku netto w 2024, co oznacza dodatkowe 27,3 miliona złotych. Terminal LNG, który zapewni połowę gazu dla Polski, już działa, a w planach jest rozbudowa terminalu kontenerowego. Jeśli to się uda, to będzie to ogromny krok naprzód, ale nie wszystkim to pasuje, bowiem nasi sąsiedzi w postaci zarówno Centralnego Związku Operatorów Morskich, jak i mieszkańców gminy Heringsdorf głośno protestują. Przedstawiciele niemieckiego Związku Portów oskarżają nas o zbyt łagodne podejście do wytycznych klimatycznych, a mieszkańcy wyspy Uznam narzekają na rzekomy wpływ na środowisko. Ale błagam, nie dajmy się zwieść i tym razem. Tutaj nie chodzi o ekologię. To po prostu brudna gra o pieniądze. Nowy intermodalny terminal promowy w Świnoujściu, który usprawnia przeładunek między ciężarówkami a pociągami, to sól w oku dla portu w Rostocku. Nawet się zrymowało. Dodatkowo oddana droga ekspresowa S3 i niższe opłaty drogowe w Polsce sprawiają, że Świnoujście może stać się atrakcyjniejszym i tańszym wyborem dla wielu krajów szukających oszczędności. Przypominam, że zgodnie z obowiązującymi przepisami państwa członkowskie Unii Europejskiej zatrzymują 20% pobranych opłat celnych jako koszty poboru, a pozostałe 80% przekazują do budżetu Unii Europejskiej. Chodzi więc o to, że Niemcy stracą część z tych gigantycznych zysków. Mówimy tu o przepisach w Unii Europejskiej, a poza Unią Europejską jest jeszcze więcej do zarobienia. Obecnie port w Rostocku to największy uniwersalny i jedyny port głębokowodny na niemieckim wybrzeżu Bałtyku. Natomiast rozbudowa portu w Rostocku stoi w miejscu właśnie przez wymogi środowiskowe. I na tym polega cały problem. My możemy działać, a oni nie, więc naturalnie przejmujemy znaczną część dostępnego tortu. Prawda jest taka, że Niemcy i Unia sami zaciągnęli sobie hamulec ręczny w rozwoju w imię ochrony środowiska. A obecnie nawet premier Polski uważa, że nie tędy droga i o dziwo ostrzega przed tym innych.
Ja będę apelował do wszystkich w Europie i nie jestem już sam, aby wszystkie decyzje dotyczące zobowiązań klimatycznych, Zielonego Ładu, relacji na przykład z Norwegią, żeby podlegały takiej rzetelnej ocenie i żeby brały pod uwagę konkurencyjność, bezpieczeństwo energetyczne, stabilność dostaw. I wydaje się, że już dzisiaj coraz więcej ludzi, mówi o politykach w Europie, słucha takich głosów z uwagą. Chciałbym, żeby zdrowy rozsądek był znowu ważniejszy w Europie od czasami przesadnie ideologicznych założeń. I wydaje się, że zaczynają to rozumieć także ci wszyscy, którzy byli bardzo zaangażowani w politykę klimatyczną.
Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Oczywiście nie mówię, aby bezrefleksyjnie wycinać lasy czy niszczyć naturę, ale podejdźmy do tego zdroworozsądkowo. Rozwój gospodarczy nie musi kłócić się z ekologią. Rozwiązanie jak zwykle tkwi gdzieś po środku, w znalezieniu balansu pomiędzy tymi dwiema arcyważnymi kwestiami, a nie w blokowaniu wszelkich inwestycji z powodów ideologicznych. Czy Niemcom uda się zablokować rozwój naszego portu? Na tym etapie raczej wątpię. Wyniki osiągnięte przez polskie porty w zeszłym roku wyglądają naprawdę przyzwoicie. Jeśli chcecie omówić je wspólnie na kanale, dajcie znać w komentarzu, a my przygotujemy dla Was konkretną pigułkę wiedzy na ten temat. Niepokojące dane z ZUS. Samozatrudnieni gwoździem do trumny? To, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych to kolos na glinianych nogach, wiadomo nie od dzisiaj. Teraz jednak okazuje się, że jedną z tych najbardziej chwiejnych są właśnie samozatrudnieni, którzy będą stanowić gigantyczne obciążenie dla tej instytucji. Tak przynajmniej wynika z tajnego raportu ZUS. Dlaczego tajnego? Ano dlatego, że z jakiegoś powodu od ponad pół roku raport leżał gotowy do publikacji w rządowej szafie.
Dlaczego rząd ukrył raport ZUS-u o emeryturach samozatrudnionych? Dzisiaj Wirtualna Polska ujawniła, że taki raport został przygotowany i wynika z niego, że miliony samozatrudnionych wpadną w ubóstwo na emeryturze.
Powiedziałem to w czasie przeszłym, bo w magiczny sposób 24 godziny po nagłośnieniu sprawy przez WP Nagle ZUS postanowił podzielić się raportem z Polakami. Obstawiam, że gdyby nie przecieki medialne, to ten dokument dalej kurzyłby się gdzieś na półce, a być może nigdy nie ujrzałby światła dziennego. Widocznie wnioski w nim zawarte są niekoniecznie tym, czego się spodziewano. Raport został przygotowany na zlecenie ZUS, a za jego wykonanie odpowiedzialna była Polska Sieć Ekonomii. Zlecenie złożono w październiku 2023 roku. Zatem jakie szokujące wnioski z niego wynikają? Z danych i wniosków zawartych w raporcie wynika chociażby, że w 2023 roku samozatrudnionych było średnio 2,25 miliona, co stanowi 12,7% wszystkich zatrudnionych. Polska zajmuje pod tym względem wysokie trzecie miejsce w Unii Europejskiej. Pod tym względem wyprzedzają nas jedynie Włosi i Grecy. Statystyczny samozatrudniony w 2022 roku zarabiał ponadto przeciętnie dwa razy więcej niż wynosiła średnia pensja pracownika, dokładniej 12 942 zł. Finansowo ta grupa radzi sobie więc całkiem przyzwoicie. Pewną nierównowagę w obecnym systemie stanowią natomiast niskie składki ZUS w stosunku do ogółu społeczeństwa. Otóż ponad 99% samozatrudnionych płaci je w minimalnym wymiarze. W konsekwencji podstawa składek w ich przypadku wynosi średnio 54,3% podstawy pracownika w latach 2006-2019, a w latach 2020-2022 spadła już do 46,7%. Do tego 22% samozatrudnionych w ogóle nie płaciło składek na ubezpieczenia społeczne, a 25% korzysta z ulg, na przykład płacąc tzw. mały ZUS. Zatem mówiąc wprost, grupa obywateli na jednoosobowych działalnościach zarabia średnio dużo więcej niż pracownicy, a jednocześnie odprowadza dużo niższe składki emerytalne. Do czego prowadzi taki stan rzeczy? Raport ujawnia, że ubóstwo emerytalne w ich przypadku jest niemal pewne. Dotyczy to szczególnie kobiet, które mają zwykle krótszy staż pracy, a przechodzą na emeryturę wcześniej. Do tego dorzucam wisienkę na torcie. Według raportu samozatrudnione osoby, które pracowały przez 30-35 lat po roku 1998 nie osiągną nawet wymaganych środków na minimalną emeryturę. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że obecny system wymaga od ogółu społeczeństwa dopłat do świadczeń samozatrudnionych. Tak, skądś te pieniądze będą musiały się wziąć, a więc państwo będzie musiało dopłacać takim osobom do najniższych ustawowych emerytur. To z kolei oznacza, że system oskładkowania JDG w kontekście emerytur jest de facto niewydolny i premiuje przechodzenie na tak zwane fikcyjne zatrudnienie jako alternatywę do etatu. Czyli w dużym skrócie raport obala mit nadmiernego obciążenia samozatrudnionych składkami. Przynajmniej jeśli chodzi o kontekst emerytalny i składek odprowadzonych do ZUS, bo wiadomo, że nie są to jedyne obciążenia, które dźwigają na barkach przedsiębiorcy. Osoby prowadzące jednoosobowe działalności Muszą mieć na uwadze, że dzisiejszy dobrostan finansowy oznacza jutrzejszą biedę na emeryturze. I po tym raporcie nikt już nie powinien mieć co do tego wątpliwości. Dlatego samozatrudnieni nie mogą przejadać tego, co dzisiaj zarabiają i są wręcz zmuszeni do odkładania czy też inwestowania z myślą o przyszłości. 800+ dla Ukraińców, polityczna bomba czy ekonomiczna konieczność? Temat świadczenia 800+ ponownie wzbudza niemałe emocje, tym razem po stronie Ukraińców. Rafał Trzaskowski zdecydował się wspomnieć na ten temat w swojej kampanii.
Jeżeli Ukraińcy ciężko pracują, a większość z nich ciężko pracuje, jeżeli mieszkają w Polsce, jeżeli płacą tutaj podatki, to powinni mieć prawo do 800+. Ale jeżeli nie pracują, to powinniśmy się wycofywać dla Ukraińców z 800+, to to jest po prostu zdrowy rozsądek. Ktoś to w końcu musi powiedzieć. To nie ma nic wspólnego z brakiem współczucia.
W odpowiedzi na tę deklarację PiS złożyło wniosek o nowelizację projektu, proponując dokładnie to samo. Obie propozycje zostały następnie przelicytowane przez Konfederację.
Złożyliśmy projekt ustawy mówiący o tym, że trzeba socjal dla Ukraińców po prostu odciąć jedną kreską. Ukraińcy powinni być traktowani tak samo jak wszyscy inni obcokrajowcy przebywający na terenie Polski.
Czyli cały socjal.
Nie ma Cały socjal 800 plus, tak, 800 plus dla Ukraińców powinno po prostu być odcięte.
Idziecie dalej niż Prawo i Sprawiedliwość.
Premier polskiego rządu powiedział, że ten budżet jest hojny. To prawda, jest hojny, tylko niestety dla Ukraińców. Mamy w nim pieniądze na wypłacanie 800+ dla Ukraińców, na 300+ dla Ukraińców, na 1500+ dla Ukraińców. Jeżeli ktokolwiek jeszcze wierzy, że program 800+ ma charakter demograficzny, to my teraz płacimy kilka miliardów złotych rocznie na wspieranie demografii Ukrainy.
To kolejna próba uszczelnienia socjalu dla Ukraińców mieszkających w Polsce. Wcześniej wprowadzono obowiązek szkolny dla dzieci migrantów. Nie ma wątpliwości, że moment poruszenia tematu 800+ dla Ukraińców nie jest przypadkowy. Rząd także pilnie zaczął pracować nad tym projektem. Zbliżające się wybory napędzają intensywną walkę o głosy wyborców, a taki temat, kontrowersyjny i budzący skrajne emocje, idealnie wpisuje się w strategię przyciągania uwagi społeczeństwa. Eksperci od badań opinii publicznej z pewnością doszli do wniosku, że jest to kwestia, która rezonuje z wyborcami. Dlaczego? Statystyki są nieubłagane. Co drugi Polak postrzega wpływ Ukraińców na funkcjonowanie państwa jako jednoznacznie negatywny. Dodatkowo tło tych debat stanowi problem dziury budżetowej i to nie tylko w ZUS-ie, ale także w całych finansach publicznych. Zwłaszcza że 800+ to nie jedyne świadczenia, które przysługują Ukraińcom. Przysługuje im także rodzinny kapitał opiekuńczy, becikowe, zasiłek rodzinny czy bezpłatna opieka medyczna, co tylko podsyca napięcia i daje politykom wygodny punkt zaczepienia, aby zmobilizować elektorat. Warto przyjrzeć się jednak temu, czy program 800+ rzeczywiście tak mocno obciąża budżet państwa w kontekście wsparcia dzieci z ukraińskich rodzin. Spójrzmy zatem na liczby.
Według ZUS w pierwszej połowie 2024 roku świadczenie to otrzymało blisko 250 tysięcy dzieci z ukraińskich rodzin. Szybko przeliczając, roczny koszt wynosi około 2 miliardy złotych. A jakby to wyglądało, gdybyśmy wprowadzili propozycję Trzaskowskiego i PiS i nie płacili osobom niepracującym? Na początek warto sprawdzić, ilu Ukraińców jest de facto aktywnych zawodowo. I tutaj czeka nas pierwsze zderzenie z faktami. Według NBP wskaźnik aktywności zawodowej wśród Ukraińców w 2024 roku wynosił aż 78%. Dla porównania w przypadku Polaków było to jedyne 56%. Trzeba jednak zaznaczyć, że te dane obejmują całą populację, a jak wiemy, Polska to starzejące się społeczeństwo, co znacząco wpływa na statystyki. Gdyby struktura wieku całej populacji była taka sama jak wśród migrantów, wskaźnik zatrudnienia wynosiłby około 67%, czyli lepiej, ale nadal mniej niż wśród Ukraińców. Wracamy więc do matematyki. Jeśli z całkowitej puli wykluczymy 22% osób niepracujących i założymy, że każda z nich ma jedno dziecko, to mówimy o ponad 54 tysiącach dzieci. Jeśli te 54 340 pomnożymy razy 800 i razy 12, daje nam to niecałe 522 miliony złotych. Przyjmijmy nawet, że każda z tych osób ma średnio dwójkę dzieci. Wtedy mamy do czynienia z kosztem nieco ponad miliarda złotych rocznie. Czy to dużo, czy mało, o tym musicie zdecydować sami. Natomiast warto mieć jakiś punkt odniesienia. Takim punktem odniesienia z pewnością mogłaby być cała pula kosztów związanych z programem, która wynosi ponad 62 miliardy złotych. I to dalej mówimy o kosztach rocznych. Zatem w wariancie zaproponowanym przez Trzaskowskiego i PiS oszczędności z tego tytułu wyniosłyby od 0,83% do 1,66% całkowitej kwoty przeznaczonej na 800+. Natomiast w przypadku propozycji Konfederacji oszczędności sięgnęłyby 3,8% z puli. Ponadto w 2023 roku migranci z Ukrainy wnieśli od 0,7 do nawet 1,1% polskiego PKB. Prognozy wskazują natomiast, że udział ten może wzrosnąć do 1,35%. Tak wynika z analizy przeprowadzonej przez Deloitte. Niestety nowszych danych krajowych na ten temat brakuje. Jednak co ważne, według NBP w latach 2013-2018 wkład ukraińskich pracowników i firm do wzrostu polskiego PKB wyniósł około pół punktu procentowego rocznie, co stanowiło aż 13% całkowitego wzrostu PKB Polski w tym okresie. I jak porównamy sobie migrację w Polsce do tej, która osiadła się na przykład w Niemczech, to zapewniam, że mimo różnic, jakie niewątpliwie między nami są, łączy nas kultura pracy, a to już naprawdę całkiem sporo. Oczywiście w każdym społeczeństwie, niezależnie od tego, czy mówimy o obywatelach Ukrainy, Niemiec, Wielkiej Brytanii czy Polski, Zawsze znajdzie się pewien margines społeczny, który opiera egzystencję tylko na zasiłkach. Tego niestety nie unikniemy. Pytanie zatem, czy waszym zdaniem propozycję którejś z tych trzech partii należałoby wprowadzić w życie, czy też zostawić tę kwestię w obecnym kształcie? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz i pamiętajcie też o ofercie partnera kanału pod linkiem w opisie filmu. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeek w komentarzu i do zobaczenia w jednym z kolejnych filmów wokół mnie. Tutaj odcinek o upadku ruchu, tutaj o problemach gospodarki niemieckiej, a tutaj o spektakularnym starcie Trumpa zaraz po inauguracji. Widzimy się za moment. Cześć!